jedenastego listopada. Jedni walczą o niepodległość w Warszawie, a drudzy jedzą jakieś rogale. Jesteśmy Burza w mózgu i pokażemy wam, jak sprzedajemy.
Kurs online.
Pokażemy to na przykładzie zapisów na kurs Szkoła Kolażu.
Co ważne, praca nad kampanią zaczyna się już miesiąc przed datą startu sprzedaży, ponieważ po pierwsze musimy sobie zaplanować nasze działania, po drugie trzeba przygotować treści do kampanii, żeby później w trakcie kampanii skupić się już tylko na obsłudze klienta i po trzecie trzeba też wyciągnąć wnioski z poprzednich kampanii i zastanowić się, jakie rzeczy chcemy podkreślać w komunikacji w nadchodzących dniach sprzedażowych.
Ale fajnie powiedziałeś.
No, kurde, mam skarpetki, wierzę.
Dzisiaj w segmencie Sucha Mysz. Taka jajówa, że jeszcze takiej nie jedliście. Tak naprawdę to jest pizza z jaja. Wylewacie trzy jaja, mieszane jest tam oregano i sól. Robicie omleta. I zaraz to przewrócę na drugą stronę. Dobra, obrócone. Teraz y, smarujemy to przecierem, który ma sól i jakieś tam przyprawy, jakie chcesz. Dobra, wysmarowałem go pomidorami z południa Hiszpanii. I teraz dajemy sobie dodatki, jakie tam chcesz. Sera na przykład, cyk, o kur... I przykrywasz na chwilę i ma być super. Jak zjecie taką jajo pizzę, to nigdy więcej nie zjecie już jajówy zwykłej. Starczy, o. Koniec, idę jeść. Sprzedaż zaczynamy webinarem. Tutaj mamy piękne stanowisko.
Halo, słyszycie mnie?
Magda będzie opowiadać o kolażach. Sprzedaż będzie trwała tylko przez siedem dni, bo
Są trzy główne powody. Po pierwsze, sprzedaż jest bardzo czasochłonna i energochłonna, dlatego chcemy ograniczyć intensywne promowanie do około tygodnia z hakiem, żeby nie robić tego cały czas w naszych mediach społecznościowych.
po drugie ulepszamy cały czas szkolenie i jest na to czas pomiędzy okienkami. Po trzecie,
Chcemy też skupić się na pomaganiu uczestnikom szkolenia, którzy już do nas dołączyli, bo to nie jest tak, że zostawiamy ich z kursem i rób ta sobie co chce ta, tylko my też sprawdzamy te zadania domowe i daję informację zwrotną, co uczestnicy robią dobrze, a co jeszcze warto ulepszyć. Zobacz, misiaczek.
coraz bliżej święta.
Że jakiś element, który nam się bardzo na zdjęciu spodobał.
Madziu, jaki to był dobry webinar.
Też mi się wydaje, że dałam czadu. Po webinarze muszę sobie legnąć na ziemi.
Jeśli już chcecie bardzo jeść czekoladę, to Tylko mocno gorzką. Madziu, dlaczego używamy e-mail marketingu?
Pozwala on na to, żebyśmy mieli jeszcze dodatkową platformę, oprócz tego, że opowiadamy o produkcie w mediach społecznościowych. Ponieważ w mediach społecznościowych, kiedy prowadzi się sprzedaż, to media społecznościowe obcinają nam zasięgi.
You kick my baby. You kick my fucking baby.
Madziu, dlaczego wysyłamy tak dużo maili przez te siedem dni?
Po pierwsze, nie wszyscy otworzą nasze maile i będą mieli dostęp do pełnej informacji na temat szkolenia. Po drugie, trzeba pokazać różne aspekty szkolenia, bo to jest produkt złożony i warto o nim opowiedzieć pod różnymi kątami, w jaki sposób się odbywa. Czy...
Czy kurs jest nagrany, czy dostaną certyfikat. Nie mówimy cały czas kup kurs, kup kurs, tylko opowiadamy o różnych jego aspektach. Wejdźcie na szkoła kolażu kropka p l ukośnik kup i kupujcie.
Trzecia rzecz, nasi odbiorcy po prostu mają swoje własne życia i podczas rozwiązywania swoich codziennych problemów
Empek mnie przejechał.
mogą po prostu zapomnieć, że jest szkoła kolażu i nawet jeśli bardzo chcieli się zapisać, mogą zapomnieć, że akurat minęła data zapisu.
Tak w ogóle to poszliśmy wysłać paczkę i wiecie, co się okazało? Zapomnieliśmy wziąć paczkę. Okienko trwa od środy do środy i w środę wysyłamy dwa maile rano i wieczorem, że będzie webinar. Po webinarze na kolejny dzień, czyli w czwartek, wysyłamy nagranie webinaru. W piątek wysyłamy wycieczkę po platformie, czyli pokazujemy, jak kurs wygląda od środka. W sobotę wysyłamy linki na weekend, czyli skróty z webinaru i materiały do nauki. W poniedziałek pytamy odbiorców, jakie mają wątpliwości odnośnie kursu.
Hey yo, mister White.
Wtorek rozwiewamy te obawy i w ostatni dzień wysyłamy maila rano i wysyłamy maila wieczorem. I parę dni po okienku wysyłamy maila z pytaniem, dlaczego nie kupiłeś kursu.
You disrespect my family. You call us stinky, poopy babies. You punch my wife. You kick my baby. You kick my fucking baby. You ate our dog. You ate our house.
Kiedy patrzę tak na ciebie, jesteś fajna, a...
Dla mnie masz styla.
Rzeszów, stolica innowacji. Madziu, wolisz pieniądze czy expa?
Daj mi moje pieniążki. Przejechał cię? O nie. A
Ja tylko chcę pojechać na nowy świat.
Dobra, Tomciu, właśnie przejąłeś nowy samochód i teraz daję ci wyzwanie, żebyś na maksymalnej prędkości o nic nim nie zahaczył. Ani nie zadarł go.
Dobra, patrzcie. O fuck.
Przegrałeś.
Tylko reflektor.
He is orange cat. O nie.
Przestraszył się ciebie.
Nie, to ciebie. Od pewnego wieku prezenty wyglądają troszeczkę inaczej. Kamen w toaletę. Bathroom cleaner. Jak czapka?
Chyba okej.
Piszcie w komentarzach, jak wam, jak wam się podoba ta czapka.
Zatrzymać czy zwracać?
Inflacja tak zapiernicza, że taki rogal już po osiemnaście złotych, dasz wiarę?